No dzień dobry. No właśnie, sami widzieliście co wcześniej film. No, dałem. Krzysztof gadał o gównie, a dałem bigos dla psa. A teraz sobie, dzisiaj piątek, to trzy jajeczka sobie usmażyłem. Śniadanko. Trzeba zjeść. A mleczko wezmę. A dzisiaj live będzie na urodziny. Bo musi mama i brat jego muszą zgodzić się, żebym mógł nagrać i pomóc, żeby postawić pomnik dla łosia. Masz tam jeść. Już przyszedł żebrać. Gosia nie odpisuje. Chyba się obraziła na mnie. Trudno. I ma tam jeszcze bigos. Żebraku. <laughs> Ty żebraku.
A jemu zawsze braknie.
Bo on lubi. Jak się je, to lubi patrzeć. Żeby od razu dasz. Ja piątek i jajecznicę je.
Ma pełną miskę. No i wcina z miski.
Ma.
No tak on coraz, coraz gruby się robi już. Grubszy. A, piesek. O. No chodź tutaj. Nie bój się. Ja ci tobie nic nie zrobię. Chodź. Chcę pokazać widzom, jak wyglądasz. O, tak wygląda piesek. A skakuje na łóżko nawet, biega. A dzisiaj był, wziąłem go do łóżka, lizał mi ucho jedno. I te szyję też lizał. <laughs> Urwis. No lubi nas, chyba przyzwyczaił się. Wie, że dobrze z nami ma.
Azor. Chodź. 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 Ale podrósł, nie?
Mhm.
A ja ciebie capnę. Za nos.
Jak skacze.
Za nos. Chodź.
Jak szczeka jak.
Chodź. Chodź tu. Chodź, Azorek, chodź. Chodź, piesuniu.
Czekaj, daj mu, ja dam mu jajeczka kawałek. Masz, trzymaj. Zjadł. I ogonkiem macha. Smakowało chyba mu. Oblizał się. <laughs>
Chodź. Chodź. Nie przeszkadzaj dla Wojtka jeść. Chodź. Chodź. Masz o tam o, swoje. Swoje masz, Azorek.
Ale coś na tyle nogi nie wstaje.
Co?
Na tyle nogi nie wstaje.
Wstaje. No to siedzi teraz.
Chodź.
Nie wstaje, o.
O, położył się. Dobrze, leż, Zorek, spokojnie.
Urwis mały.
Jeszcze żebrze. <laughs>
No już nie mam. Już zjadłem. Nie ma, zjadłem. Ty też trochę zjadłeś. O. O, przyszedł. <laughs> Au! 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 Au!
Zorek, chodź. Wojtek, jajko z tej strony wisi.
Wisi jajka to mi na dole wiszą. No, dobrego dnia. No, Gosiu, zastanów się. Coś obraziłaś się na mnie?